To jest ta fontanna.
To nie jest wiersza. Pisze się na jak
Jak odmienia się Kraków? Nominativus Cracovia, genitivus et dativus Cracovia, accusativus Cracovia, ablativus et vocativus Cracovia. Jak odmienia się Kraków?
Kraków odmienia się przez daty, dni i miesiące, lata, wieki.
Wkraczając do podziemi odkrytych zaledwie.
Kraków odmienia się przez losy. Królów, artystów i uczonych.
Edificatio.
Oto ziemia Kolumia, Kolumia, Polonia. Oto kraj łagodnych mędrców i młodzieńców miecz dzierżących. Oto miasto imieniu pięknym, dumnym i potężnym. Nadwiślański o przedwiecznej nazwie Kraków.
Miasta. Kraków, Krakowo, Krakau, Krako, Kroke, Krakuwa lub Krakowa, a także Krakowi, et Cracovia, etc., etc.
Pije żebrak, pije bogacz, pije hultaj, pije rogacz, pije sędzia, pije złodziej, pije ten, co ksiądz dobrodziej, pije grabarz, pije lekarz, pije młynarz, pije piekarz, pije... Czuje płaci rada, no!
Educatio.
Wśród przekupek rozgadanych i kiszek rozmodlonych, rośnie korowód roztańczonych, rozśpiewanych żabów. Król Akademię był odnowił, ecce Academia nostra, scientia veritatis imago est. Prawo sztuki wyzwolone.
Kromer, Kochanowski, Brożek, Kołłątaj, Sol.
Kraków odmienia się przez daty. Wielką historię i legendy. Kraków odmienia się przez kramy. Kraków odmienia się przez wieże. Starych kościołów i katedry.
Oto księga miasta, spisy, przepisy, wypisy, świadectwa i niedoręczalny mandat. Wydruk spłowiały, nieznany adresat, płomyk świecy i lat. Cracovia, celeberrima Polonie urbs. Cracovia, celeberrima Polonie urbs.
Oto księga czasu. Werki, koperty, cyferki, trybiki, maszynka ślicznego hałasu. Prymy, sekundy, kwadranse, godzinki, płomyk świecy i lat.
Oto księga imion.
Mojego miasta.
Lem, Penderecki, Skrzynecki, Tischner, Wajda, Turowicz, Konieczny, Miłosz, Kantor, Szymborska, Mitoraj, Mrożek i ty dopisz swe imię.